Kociewskie Centrum Zdrowia nie ustaje w poszukiwaniu coraz to ambitniejszych możliwości, aby skutecznie przyczyniać się do ochrony zdrowia i życia swoich pacjentów. W tym wypadku przez edukację młodzieży ratownicy Szpitalnego Oddziału Ratunkowego zamierzają poprawić świadomość określonych i wyuczonych zachowań ratowniczych w nagłych wypadkach wymagających wykazania się umiejętnością niesienia pierwszej pomocy.
Rozpoczynamy akcję pod nazwą Czuję, widzę, słyszę, ratuję. Jest to akcja polegająca na szkoleniach z zakresu pierwszej pomocy w szkołach ponadgimnazjalnych. Nasze szkoły partnerskie to Zespół Szkół Zawodowych, Technikum w Owidzu, pierwsze Liceum Ogólnokształcące oraz Technikum Ekonomiczne.
Już od tego tygodnia przez około 2 miesiące w kolejnych szkołach ratownicy Kociewskiego Centrum Zdrowia na specjalnych zajęciach teoretycznych i praktycznych będą oswajali młodzież z często trudnymi i niespodziewanymi sytuacjami, które spotkać mogą każdego z nas.
Spotykamy się z emocjami, które bardzo często blokują ludzi przed możliwością pomocy tej osobie, czyli strach, złość, takie jakby zniesmaczenie. Skąd to wynika? Wynika to z tego, że po prostu ludzie się boją.
Ten strach, który towarzyszy każdemu człowiekowi, jesteśmy w stanie pokonać właśnie przez takie ćwiczenia realistycznych sytuacji, o czym przekonaliśmy się już podczas zapowiedzi tej akcji w starogardzkim szpitalu. Już na podstawie prostego ćwiczenia, gdzie należało narysować starogardzki rynek, wynika, że tak jak każdy z uczestników rysuje go inaczej, tak każdy inaczej wzywa pomoc, dzwoniąc pod numer 112.
Taki bezpośredni kontakt z osobami, które walczą o nasze życie, z ratownikami medycznymi, którzy na co dzień zajmują się tylko tym, żebyśmy my bezpiecznie mogli w naszym powiecie mieszkać, to coś zupełnie innego niż nawet najlepiej, w co nie wątpię, przeprowadzona lekcja w szkole, w takim podstawowym kursie, który obowiązuje wszystkich naszych uczniów.
Po zakończeniu cyklu szkoleń w 4 szkołach gimnazjalnych partnerów akcji Pierwsza Pomoc kilka osób z każdej z tych placówek zostanie zaproszona do konkursu finałowego przeprowadzonego w siedzibie szpitala.
Konkurs będzie składał się także z dwóch części, części teoretycznej oraz części praktycznej, gdzie nasi tutaj uczestnicy będą poddani takiemu dosyć szokującemu testowi z zakresu udzielania pierwszej pomocy w sytuacjach skrajnych, w sytuacjach zagrażających życiu.
I co podkreślają organizatorzy, nikt po sumiennym skorzystaniu z przekazanej fachowej wiedzy nie powinien już odczuwać strachu w niesieniu pomocy innym.